Witajcie, kochani słuchacze kanału Annie Czyta. Pragnę oświadczyć, iż idąc postępem czasu, postanowiłam dołączyć do społeczności Netyfy. Jak pisze Ziggy, impulsem do powstania tego pomysłu była obserwacja faktu cenzurowania treści, a potem znikania całych kanałów, gdzie przepadała ogromna część materiałów wideo, a wraz z nimi spora część wiedzy. Postanowili oni zatem stworzyć miejsce, w którym zrzeszają wiele różnych kanałów pod wspólną egidą, wspólnym designem, wspólną, aczkolwiek luźną polityką publikacyjną. Kiedy usłyszałam, że powstał Ziggy'ego tak innowacyjny projekt, poczułam impuls do działania. Postanowiłam połączyć siły, dając jednocześnie coś od siebie. Każdy jest inny i przynosi różną energię, a ja chętnie nauczę się czegoś od innych, jak również podzielę się moimi umiejętnościami, co myślę przyda się w zespole. Taka barterowa wymiana. I wiecie co? Nie zawiodłam się. Przyjęli mnie ciepło i serdecznie. Poczułam się, jakbym była w rodzinie. Portal Netyfy stwarza doskonałe środowisko, które sprzyja mojej pracy i daje mi możliwości docierania do większej ilości ludzi. Moim celem jest przygotowanie dla Was audiobooków do odsłuchania tak, abyście nie musieli spędzać długich godzin czytając książki. Być może tym sposobem odciążę trochę Ziggy'ego. Wygląda na to, że wszechświat wrzuca nam coraz więcej wyzwań, pokonanie których będzie kluczem w celu zdobycia odpowiednich umiejętności do przetrwania w rzeczywistości czwartej gęstości. Wierzę w to, że moja praca ułatwi słuchaczom zapoznanie się z informacjami i pozwoli zaoszczędzić czas potrzebny na kreatywność i pracę nad samym sobą.
Jakie mam plany na najbliższe działanie? <laughs> Ciekawość pierwszy stopień do piekła. A tak naprawdę to mam szeroki zakres, ponieważ jest mnóstwo treści do zagłębienia. Praca w takim zespole to zaszczyt. Jednak jednym z największych powodów nagrywania książek jest pomoc osobom niewidomym i słabowidzącym, aby takie osoby też miały możliwość rozwijania się duchowo. Na kanale będę umieszczała treści związane z duchowością, która być może i Wam umożliwi szybszy proces na drodze do rozwoju świadomości. W nowym projekcie zaczynam od fantastycznej powieści. Nie zdradzę Wam jeszcze tytułu, to niespodzianka. A po resztę zapraszam na swój kanał. Zapowiada się naprawdę ciekawie. Zapraszam bardzo ciepło wszystkich słuchaczy. Eni.